Witam serdecznie wszystkich w kolejnej części filmu <clears throat> poświęconemu magnetofonowi M536 SD Finezja 1, czyli Czarnej Diablicy. Obiecałem w którymś z odcinków filmów, że pokażę, co się stanie, czy też jak magnetofon będzie się zachowywał, jeżeli użyjemy innej taśmy niż został skalibrowany. Jak może pamiętacie, kalibrowałem go na kasecie TDK-D z lat 80. Tym razem czekają tutaj na rozpakowanie takie dwie tasiemki, jak najbardziej z epoki i bliższe chyba temu magnetofonowi niż TDK dalekowschodnie. <clears throat> Takie rodzynki. Trzeba przyznać, że te taśmy bynajmniej nie są w tej chwili tanie. W stanie takim NOS tak zwanym, czyli New Old Stock. Rozpakuję je i sobie zobaczymy, jak te ustawienia dla TDK-D będą działać dla tych kaset. Także zaczynamy. Zastanawiam się, jak się tutaj do tego dobrać, żeby sobie tej etykiety za mocno nie zniszczyć. Lubię mieć ten fragment z charakterystyką zachowany. Może w ten sposób. Dobra. Czy to już powinno nam to puścić? Mniej więcej chyba tak. Dobrze. Udało się. Nie poszarpać za bardzo tej taśmy. <clears throat> Ok.
No, powiem szczerze, że te folie, no im starsze, tym ciężej je zdjąć bez strat. <laughs> Dobra, mamy. Udało się. Jest taka świeżynka. To teraz ją załadujemy do magnetofonu. Ok. <clears throat> Dobrze. Odłączmy sobie wzmacniacz, żebyśmy nie wrzucili sobie 1 kHz. Dobra, pierwszy test zrobimy tak w ten sposób, że nagramy sobie 1 kHz z poziomem 0 dB, żeby zobaczyć, jaki wynikowy poziom uzyskamy. No <clears throat> to do dzieła. Włączymy sobie troszeczkę słuchaweczki. Słyszeć ten ton. Na oscyloskopie ustawimy sobie 580 mV, 546, 585, tu jest 700, trochę za wysoko. No dobra, mamy, wskaźniki mniej więcej pokazują to, co powinny. No to nagrywamy. No dobrze, <clears throat> wystarczy. Spróbujmy to odtworzyć, zobaczymy, jak to nam się nagrało. No tak w miarę. Troszeczkę prawy kanał niżej, lewy kanał nieco wyżej, ale generalnie w punkt. Dobrze. <clears throat> Zerujemy sobie licznik, ustawiamy zapis. I teraz, tak jak poprzednio, na poprzednich filmach to widzieliście, przechodzimy z sygnałem na minus 20 dB. Dobrze, i teraz w drugim kanale No i dociągnijmy to tak, jak powinno być, czyli 58 mV. Ok. Tu jest jeszcze za dużo. 58. Troszeczkę w górę. To już nie jest łatwe na tych potencjometrach. <clears throat> Dobra, mamy 1 kHz. Uruchamiamy zapis do piąteczki i teraz zwiększamy częstotliwość na generatorze do 10 kHz. No i zobaczymy, co się stanie. Jak widzicie, tutaj oczywiście wskaźniki poszły do góry przez tą wadę konstrukcyjną, o której wspominałem. Ciągniemy do dziesiątki, do 15 nawet. Dobrze. No to zobaczmy, co nam wyszło. Bardziej zdecydowanym ruchem. To chyba jest pierwszy zapis. Dobra, 54. Czyli tutaj jest ładnie. I tak, w lewym kanale pokazuje nam oscyloskop 50 mV, a w prawym kanale 35. Czyli widać, że zresztą na wskaźnikach też to widać. Tutaj około minus 10, tutaj około minus 15. Musielibyśmy zmienić ustawienia dla kanału prawego, gdyż nie zapisał nam z takim poziomem jak trzeba. No, inna czułość taśmy, tak? <clears throat> Troszeczkę inaczej to wygląda, ale generalnie całkiem, całkiem nieźle. Gdzieś to się trzyma w tych parametrach. Powiem szczerze, niekoniecznie mi chodziło tak bardzo o żelazówkę, co o kasetę chromową. Dlatego otworzę za chwilę kasetę chromową i zobaczymy, co się dzieje z tym podkładem, jak się zachowuje ta kaseta chromowa. To procedura taka sama jak poprzednio.
Właśnie kaseta, która kosztowała około 60 zł, traci ponad połowę swojej wartości. Ok. Oj, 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 już się nie udało. Dobra. Jest. Ok. Dobra, jesteśmy już ją w stanie wyjąć. Ojej, widać, że pudełeczko swoje przeszło. Niestety tak się czasami zdarza, że mimo że taśma jest nierozpakowana, to pudełko bywa połamane. No to zobaczmy. Ok. Załączyła się żaróweczka od podkładu chromowego. Tu dwa słowa na temat tej żarówki. <clears throat> Jeżeli ktoś by kombinował z diodami, miał ochotę sobie zamienić żarówki na diody, to wszystkie oprócz tej jednej od podkładu chromowego można wymienić. Natomiast ta żarówka, ona zwiera obwód, kiedy nie jest załączona. Przez jej włókno jest doziemiany obwód korekcji, więc magnetofon by źle zapisywał. Zresztą to jest w serwisówce, jak ktoś ma ochotę przeczytać, to tam to jest napisane. Dobrze, mamy minus 20 dB. Uruchamiam zapis. OK. Nagraliśmy dość już sygnału 10 kHz. Teraz przestawimy generator na 1 kHz. I zobaczymy, z jakimi poziomami się te sygnały nagrają. Generalnie chromówki BASF-u uchodzą za takie, których ten bias trzeba, potrzebują więcej pozytywnego biasu, tak? Czyli mniejszy prąd podkładu. Więc być może, że z tymi ustawieniami trafimy w charakterystykę tej kasety. No dobrze, powinno wystarczyć.
Ok. No i mamy tak, 46 mV, lewy, prawy, no 42 lewy, ale ta wartość tak sobie skacze, więc to się troszeczkę zmienia. To mamy na 1 kHz. Ok, ale nas interesuje 10 kHz, jak się nagrały. No proszę. 70, 66 mV, 50 mV. Więc jesteśmy tak naprawdę bardzo blisko optymalnego ustawienia dla kasety chromowej firmy BASF, tak? Oznacza to, o czym wspominałem, że w tych taśmach po prostu, żeby je wysterować na wysokich tonach, po prostu trzeba tego podkładu zdjąć. I to właśnie tutaj uzyskaliśmy. Ja nie będę sobie przekalibrowywał tego magnetofonu na taśmy BASF. Mam ich bardzo mało. Właściwie te dwie kupiłem tylko na potrzebę nakręcenia tego filmu. Uzyskałem to, czego się spodziewałem. <clears throat> Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Mianowicie na płytce Dolby znajduje się filtr MPX. Dość ważne jest ustawienie tego filtru. Pokażę to na płytce analogicznej do tej, która się znajduje tutaj pod spodem. Na chwilę wyłączę magnetofon, bo będę operował przewodnikiem <laughs> nad magnetofonem. Tak, <clears throat> to jest płyta analogiczna do tej, która się znajduje pod spodem tego magnetofonu. Tu są potencjometry do regulacji poziomu, a tu mamy cewki filtra MPX. Jedna z nich, jak widzicie, jest regulowana. Są te ceweczki. No i jest jeszcze jedna taka różnica pomiędzy tymi, które są akurat w tym magnetofonie. Tu mamy układy LM1112C, a w tym moim egzemplarzu jest NE646. Ten układ jest nowszy, lepszy konstrukcyjnie, nie wymaga aż tak dokładnego dobierania elementów i na dokładkę potrzebuje troszeczkę mniej elementów zewnętrznych. 19 kHz przy nagrywaniu z radioodbiornika. Kiedyś te dekodery były chyba gorsze i stosowano takie filtry. Załączymy magnetofon. I teraz na generatorze ustawimy częstotliwość 16 kHz.
16 kHz wprowadzimy magnetofon w tryb zapisu. OK. Może rzeczywiście gdzieś na poziomie minus 7 to pokażemy. Circa about. Patrzymy sobie na oscyloskop. Niech to będzie około 50 mV. Dobra. I teraz tak. Interesuje nas to, na jaką częstotliwość zestrojony jest filtr MPX. Można to zrobić na wiele sposobów oczywiście. Ja pokażę to taki najprostszy sposób. W tym celu będę zwiększał częstotliwość na generatorze 17 kHz. Widać, że już mamy 27 mV, 18 kHz, 7,81, 19. Oscyloskop pokazuje 3,90, 906, 20 kHz, podobnie 21, 7,81. No i dalej to już nie ma sensu. W każdym razie, jak widzicie, ten filtr, jak mamy 15 kHz, no to jest 58 mV. Jak 16, no to już spadło do 50 i tak dalej, i tak dalej. Czyli widać, że ja oczywiście mogę tu zmniejszyć, to znaczy zwiększyć czułość oscyloskopu do 20 mV zrobimy. I teraz będę tą częstotliwość podwyższał. Teraz jesteśmy na poziomie 18 kHz i mamy 19 kHz, 20, przepraszam, 20 to jest 19 kHz, tak? Mam nadzieję, że to widać. Na czułości 20 mV mamy tutaj 3,9 mV, czyli filtr MPX działa prawidłowo. Oczywiście, jeżeli ktoś ma życzenie, to można sobie zobaczyć, w jaki sposób jest odłączany filtr, na przykład w magnetofonie M7020 i na stałe go wyłączyć w Finezji. Wtedy na pewno ta charakterystyka częstotliwościowa magnetofonu będzie lepsza. No ale to powiedzmy dla wytrwałych, że tak powiem. Dobrze.
Jest to dość istotne, tak, żeby ten filtr był właściwie zestrojony, gdyż no ma wpływ na całość działania magnetofonu i po prostu warto jest go dobrze ustawić. Pokażę Wam jeszcze coś, taki mały drobiazg. Trafił w moje ręce magnetofon Finezja 3 i tam fabrycznie zamontowany jest ekran wokół gniazd. Ja sobie taki ekran zrobiłem z takiej blaszki dostępnej w markecie. To jest blaszka aluminiowa tak naprawdę, jakiś stop aluminium, czyli nie stalowa, ale przed, że tak powiem, zakłóceniami już to chroni. Także myślę, że warto jest te 5 minut poświęcić, żeby sobie wygiąć taki ekran elegancko i umieścić w magnetofonie. Na pewno to poprawia funkcjonowanie urządzenia. Nikt nie zapytał, a powiem szczerze, to jest dość ważna informacja. Zobaczcie, jaka to jest głowica, to jest jak. A może ja o tym mówiłem, dlatego nikt nie pytał. W każdym razie ta głowica jest z powodzeniem przeze mnie stosowana w wielu magnetofonach. Naprawdę fajna rzecz i bardzo dobrze się sprawdza. No myślę, że w tym odcinku to wszystko. Dziękuję jeszcze raz Jackowi, który handluje kasetami na wolumenie. To dzięki niemu mogliście zobaczyć tą akcję. No, jeszcze są takie Philipsa, ale myślę, że akurat w tym przypadku nie ma potrzeby wykonywania testu. One na pewno będą inne niż Basfy. Natomiast widać, że sprawdza się tutaj ten podkład dla kaset typu BASF chromowych. Nie ma z tym problemu. Można magnetofon pięknie wyregulować sobie do tych taśm i korzystać. Jak ktoś ma tego dużo, to warto jest zestroić sobie właśnie na te tasiemki. No ja ich nie mam dużo, więc nie będę przestrajał. To wszystko tym razem. Dziękuję bardzo.